Cześć Wam wszystkim przy kolejnych szerszeniach. Osy odpuściły, na razie zgłoszeń o osach nie ma, są zgłoszenia o szerszeniach. Tym razem siedzą w elewacji, niewysoko na szczęście. Drabinka jest potrzebna, ale to tylko dlatego, że jest powyżej 2 metrów, także nie jest wysoko. Siedzą w elewacji. Dzisiaj użyję kamerki termowizyjnej, żeby po prostu zlokalizować dokładnie, gdzie one siedzą. O tej porze roku gniazda już są na tyle duże w styropianie, że wydzielają dosyć dużo ciepła, które się przebija przez styropian. No a czasami jest też, że gniazdo jest tak duże, że jest aż do struktury wygryziony. No i wtedy w ogóle już widać szerszenie kamerką termowizyjną. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Widzicie tą żółtą plamkę? Ta żółta plamka to jest właśnie gniazdo szerszeni. Teraz widać najlepiej, bo światło się nie odbija od kamerki. I tutaj ten żółciutki punkt. To jest właśnie gniazdo szerszeni. Tam będę robił nakłucia i wpuszczę truciznę. O, tu jest gniazdo. Słuchajcie, no gniazdo jest tutaj. Tu nawet elewacja cała. O, tu się ugina. Tak jak pokazuję. O, tu jest. Tu jest wszystko sztywne. Tu jest gniazdo. Dobra, biorę się na nakłucie leciutkie. O, wlazło. O, ja cież nie mogę. Widzicie to? Jak to idzie? Zobaczcie. Tu, tu, troszeczkę tu. O, już jest alarm. Czyli trutka w dłoń. O, ale tam jest pusto. O kurczę. Wydrążyły kawał styropianu.
Zrobię jeszcze jedno nakłucie. Drugie. O, a jak. No ale to nic, to wszystko będzie zasylikonowane i będzie... O, no tu się ładnie rozbrykały. Wszystko wchodzi. Dobra, tu jest, tu jest. Ja zobaczę jeszcze, jak tutaj sytuacja wygląda. Jeszcze muszę jedno nakłucie zrobić. Prawdopodobnie ostatnie. I to już jest. Dobra, zaraz wracam. No dobra, teraz troszeczkę tu muszę dać pianki. Dobra. Tu jest troszeczkę dana.
Nie, tu nie dam. Tu nie dam rady. O, ok. Główne wejście zaklejone. Także jest ok. Zobaczcie, ile ich się gromadzi na elewacji, żeby wejść do gniazda. No gniazdo już jest zaklejone, więc tu nigdzie nie wejdą. Zaraz je spsikam. Zakleję te dziurki silikonem. Gniazdo zatrute. No i tyle będzie po sprawie. Słuchajcie, no, gniazdo zatrute. Kolejny raz kamerka termowizyjna pokazała, że jest potrzebna. Pokazuje ładnie, precyzyjnie, gdzie jest gniazdo. Oczywiście jak gniazdo jest duże, bo jak jest małe i gruby styropian, no to niestety aż tak precyzyjna nie jest. Teraz styropiany są dwudziestki, więc przy dwudziestkach szerszenie muszą się napracować, żeby wygryźć cały styropian. I nie zawsze pokazuje, ale najczęściej się sprawdza. Tu, tak jak widzieliście, tu jest zapiankowane wejście do gniazda. Reszta jest nakuta. Puszczony, trutka wpuszczona. Te, które tu latają, jeszcze chwilę i przestaną, odpuszczą, odlecą daleko i po jakimś czasie umrą. Wy się trzymajcie. Do następnego. Cześć.